Siemano, z tej strony Wiktoriusz Gamer Pro, a w dzisiejszym odcinku Baldi's Basics.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Let's me! Słuchajcie, wczoraj to nagrywaliśmy po raz pierwszy raz, to jest drugi odcinek z tej gry. Niestety nam się nie udało przejść, ale dzisiaj spróbujemy.
Oh.
Subskrybujcie kanał, lajkujcie odcineczek, piszcie mi komentarz, a my lecimy. Dobra. Otwórzmy pierwszy, pierwszą salę.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Dobra. siedem odjąć jeden, sześć. Nic innego jak sześć.
You're doing fantastic.
siedem odjąć zero to nic innego jak siedem.
Good one. Problem three.
Minus dwa oczywiście.
Great job.
Dokładnie.
That's right.
<clears throat> No to chodźmy.
You did great. Come here and get your prize.
Bo mamy, mamy mamonę.
A shiny quarter.
Dobra. Chodźmy tutaj, widzowie.
Problem one.
siedem plus siedem to nic innego jak czternaście.
Seven plus I can't believe it. You're incredible.
To jest jedenaście.
Problem two. You're doing fantastic.
No i zero. Hmm. Niestety to jest dziwne, ale podobno sto siedemnaście, siedemnaście to... Uuu, widać go. O kurde! Żeby mnie principal nie, nie złapał na bieganiu. No, zaryzykujmy i... U. Kurde. Nie! Nie! Jezu. Prawie mnie dorwała, słuchajcie. Dwa. Nie, weźmy te nożyczki. No! Ja! No co ty? No co on?
No running in the hall.
No! No i super! Co on narobił?
Detention for you. When will you learn?
Kurde. To jest oszukane, że on tu może... Kurde. Nie! Uciekajmy od niego. Nie, to jest ciężko z tym Baldim. Bo tu są jakieś... Kurde.
No i masz nauczkę. Kurde, Baldi już jest chyba daleko od nas. Jak nam się nie udało, to oczywiście jak zawsze cheaty weźmiemy. Czyli to, co najbardziej ja lubię. Nie! Nie let's tree, nie! O kurde. Idzie, nie możemy biegać. Bo dyrektor.
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, sweep, sweep.
No running in the hall.
Mm.
thirty seconds.
Nie, po co ja biegłem?
Detention for you. Your parents will hear about this one.
No nie. Nie, on tu się zbliża. No. I nas dorwał.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Hmm. Kurde, ja się boję, że zaraz pamięć. Hmm.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three.
No i weźmy specjalnie źle. Weźmy osiem, wpisujmy. Nikt on na to zareaguje. Zobaczmy. O kurde. Ale on szybki. No nie. On nas dorwie, widzowie. No i dostaliśmy ten kamyczek. O.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
That's me. Oh, hi. Welcome
Dzisiejszy film będzie dziesięć minut trwać. Fajnie mi pamięci nie wbił.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Jest późno i nie będę tego dołączał. Tylko przepraszam jak coś, że ten filmik będzie krótki, ale
Got it. Problem two. Eight.
nie będę tego dołączać, bo jest późno.
You got it. Problem three.
osiem.
You're doing fantastic.
W ogóle planuję, widzowie, powrócić do Minecrafta. Piszcie, czy chcecie, żebym tu nagrał.
Great. Come here and get your prize.
Dobra.
A shiny quarter.
<clears throat> Dobra, chodźmy.
Problem one. Six.
pięć, pięć, pięć. Ej, tutaj było pięć? Mm. Chodźmy, widzowie. No Baldi jest bardzo teraz na nas zdenerwowany. Błagam, żeby tu playtime nie było. Ja jej nienawidzę. Sweep, sweep. <clears throat> Mm. Ciekawa sala. Playtime jest. Nie chcę z nią. Nie, Lester, nie. Szkolne prawa. Nie! Błagam, żeby tam Baldiego.
No running in the hall.
Nie.
Fifteen seconds. Detention for you. Your parents will hear.
Słuchajcie. No już po nas. Dobra, widzowie. To było na tyle, gra jest zbyt ciężka. Subskrybujcie kanał, lajkujcie odcineczek, piszcie komentarz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Jutro jakieś cheaty weźmiemy do gry. No, a ja się...
That's me.
Więc będzie ciekawiej, przejdziemy na stówę grę. Ja się z wami żegnam, cześć.